Wodnik. Mamy dwójkę, mamy dziewiątkę, mamy siódemkę, mamy dziewiątkę, mamy pazia i mamy kartę kapłana. Na początek zwróćcie uwagę, drogie wodniki, na swoje zdrowie. Tutaj jest karta kapłana. Karta kapłana oznacza zatoki. Dwójka denarów oznacza niestabilność emocjonalną, jak i w przyjaźni, jak i w życiu osobistym. Zwróćcie również uwagę na siódemkę kielichów. To będzie Was czekał jakiś zabieg. Jakiś zabieg, może dentystyczny, mm, może związany e, tutaj z waszym, e, z waszą właśnie nierównowagą w organizmie. Natomiast no, jest tu jakiś zabieg, y, może też być zabieg na zatoki. <clears throat> Jeżeli chodzi o miłość, nie widzę tutaj rewelacji. Tak jak było, tak i jest. Karta kapłana mówi o tym, że popełniacie w życiu jakieś schematy, które już były wcześniej popełniane, robicie to wszystko, co robiliście wcześniej, te same błędy, te same schematy. Nie ma tutaj karty mówiącej o miłości, natomiast są karty mówiące o chciwości. Mamy dziewiątkę kielichów. Są to przyjemności, jest to chciwość, jest to specjalne wytykanie komuś błędów. E, także jeżeli macie uraz do kogoś z przeszłości, to właśnie tutaj e, będziecie wytykali tej osobie błędy. Mamy dziesiątkę monet. Dziesiątka monet w minusie oznacza, oznacza brak takiej stabilizacji, brak takich, e, jakby to powiedzieć, warunków do stabilizacji, dlatego że już od razu jesteście, jesteście po prostu w rutynie. Jesteście po prostu w rutynie. Ciężko Wam w tym miesiącu będzie, będzie cokolwiek zdziałać. Przynajmniej tej w pierwszej połowie będzie ciężko Wam zdziałać. Natomiast druga połowa miesiąca czerwca, tutaj mamy kartę dziewięć kielichów, także tutaj przyjaciele, towarzystwo, tutaj jakieś imprezy, cieszenie się z wakacji, odwiedzanie jakiegoś starszego człowieka bądź robienie na złość osobie, która była dla Was kiedyś kimś dobrym po prostu. Kimś dobrym, bo kapłan to też jest osoba dobra, to też jest osoba, która ma czyste sumienie, ale no niestety nie jest do końca zaufaną osobą. No.
No jeżeli chodzi o pracę, mamy kartę cesarza, to jest e, w radzie weź się do jakiejś pracy, do jakiegoś działania i osiem, osiem tutaj, osiem buław? Tak, osiem buław. Oznacza wiadomości. Otrzymacie wiadomość od jakiejś starszej osoby w rodzinie, bądź po prostu w drugiej połowie miesiąca czerwca znajdziecie pracę na krótki czas.